Kiedy większość ludzi słyszy słowo post, myśli o dietach, głodzie czy wyrzeczeniach. Ale w Piśmie Świętym post nigdy nie polegał na głodzeniu ciała. Polegał na karmieniu ducha. Był aktem poddania, świętą dyscypliną odsuwania się od ziemskiego zgiełku, aby zbliżyć się do Bożej obecności. Prawdziwy post nie miał udowadniać siły, lecz ujawniać słabość. Nie miał zdobywać łaski, lecz na nowo dostrajać serce do woli Bożej. Mimo to wielu dzisiejszych wierzących rozpoczyna tę podróż, ale nigdy jej nie kończy. Rozpoczynają post, ale pozostają niezmienieni, ponieważ to, co praktykują, nie jest postem transformacji. To post rutynowy. Biblia ujawnia, że istnieją trzy różne poziomy postu. Każdy poziom prowadzi głębiej, od zewnętrznego aktu do wewnętrznego ołtarza. Jezus powiedział: kiedy pościcie, nie bądźcie jak obłudnicy, Mateusza sześć szesnaście, przypominając nam, że post nigdy nie dotyczył wyglądu, lecz intymności. Niestety większość chrześcijan zatrzymuje się na poziomie pierwszym, nigdy nie odkrywając ukrytej poza nim świętej mocy. Dziś odkryjemy te trzy poziomy postu i powód, dla którego tak niewielu kiedykolwiek przekracza ten pierwszy. W całej Biblii post nigdy nie był aktem jednowymiarowym. Miał wiele warstw. Każda z nich ujawniała, jak blisko dana osoba naprawdę chciała być z Bogiem. Pierwszy poziom to post ciała. To tu pozostaje większość wierzących. Jest to fizyczny akt rezygnacji z jedzenia lub komfortu. Testuje dyscyplinę, buduje skupienie, ale często na tym się kończy. Ludzie na tym poziomie liczą dni i czekają na koniec postu, nieświadomi, że prawdziwa transformacja jeszcze się nie zaczęła. Ten poziom dotyka ciała, ale rzadko dociera do serca. Następnie pojawia się drugi poziom – post duszy. Tutaj osoba zaczyna mierzyć się nie tylko z apetytem, ale także z rozproszeniem. Postuje od rozrywki, od ciągłego hałasu, od własnej woli. Zaczyna widzieć, jak wiele jej życia jest wypełnione rzeczami, które uniemożliwiają jej słyszenie Boga. Tu zaczyna się jasność. Głos ducha staje się głośniejszy, ponieważ głos świata cichnie. Wreszcie istnieje trzeci poziom – post ducha. Tu nie chodzi o powstrzymywanie się od czegokolwiek, chodzi o ofiarowanie wszystkiego. To poziom, na którym post staje się uwielbieniem, gdzie każda chwila głodu staje się modlitwą, a każda słabość staje się ołtarzem. To post opisany w Księdze Izajasza pięćdziesiąt osiem, post, który łamie jarzma, wyzwala uciskanych i przywraca sprawiedliwość. Nie chodzi już o opieranie się jedzeniu, ale o uwolnienie siebie. To poziom, na którym nie pościsz tylko dla czegoś, pościsz dla kogoś. Jeśli chodzi o post, nie każdy wierzący widzi go w ten sam sposób. Niektórzy postrzegają go jako duchowy klucz, coś, co odblokowuje odpowiedź nieba, podobnie jak trwający trzy tygodnie post Daniela, który przyniósł anielskie objawienie. Inni postrzegają go jako akt pokuty i pokory, jak ludzie z Niniwy, których post odwrócił gniew Boży.
A są i tacy, którzy widzą post jako broń wojenną, sposób na stawienie czoła niewidzialnym mocom, które krępują narody i dusze. Każdy z tych poglądów zawiera fragment prawdy, jednak żaden z nich samodzielnie nie oddaje pełni tego, czym Bóg zaprojektował post. Niebezpieczeństwo pojawia się, gdy traktujemy post jako transakcję: jeśli pościzę, Bóg mnie pobłogosławi. Ale głębsza prawda jest taka, że post nigdy nie miał poruszyć Boga, miał poruszyć nas. Biblia przedstawia post nie jako formułę na uzyskanie Bożej łaski, ale jako lustro, które ujawnia stan naszego serca. Jezus ostrzegał, że jeśli pościmy tylko po to, by nas widziano, nasza nagroda kończy się na ludzkich oklaskach. Ale kiedy post staje się ukrytym aktem miłości, Ojciec, który widzi w ukryciu, nagradza nas transformacją. Niektórzy teolodzy twierdzą, że post polega na zaparciu się ciała, inni, że na rozeznawaniu woli Bożej. Być może obaj mają rację. Ciało musi zostać uciszone, aby duch mógł przemówić, a wola musi zostać poddana, aby objawił się Boży cel. W dzisiejszym świecie słowo post rzadko pojawia się poza trendami zdrowotnymi. Widzimy ludzi stosujących post przerywany, aby schudnąć, cyfrowe detoksy, aby uciec od wypalenia lub minimalistyczne style życia, aby znaleźć spokój. Ale wszystkie te rzeczy są bladymi cieniami duchowego postu, o którym mówi Pismo Święte. Opanowaliśmy sztukę tymczasowej dyscypliny, a zapomnieliśmy o mocy świętego poddania. Nasze pokolenie ma więcej informacji o Bogu niż jakiekolwiek wcześniejsze, a jednocześnie mniej intymności z Nim. Pragniemy sukcesu, komfortu i potwierdzenia tak głęboko, że nawet nasze chwile ciszy wydają się niespokojne. Wczesny Kościół pościł nie po to, by manipulować wynikami, ale by przygotować swoje serca na posłuszeństwo. W Dziejach Apostolskich trzynaście pościli przed wysłaniem Pawła i Barnaby, nie po to, by prosić Boga o błogosławieństwo dla ich planu, ale by usłyszeć Jego plan. Wyobraź sobie, gdyby dzisiejsi wierzący pościli w ten sposób, gdyby zamiast mówić jest Boże, oto czego chcę, mówili też Boże, oto jestem. Nowoczesny świat zamienił post w wyzwanie. Pismo Święte nazywa go przymierzem. To nie jest przerwa od jedzenia, to przerwa od siebie. Kiedy odłączasz się od rozpraszaczy, poddajesz pragnienia i pozwalasz, aby twój głód stał się modlitwą, odkrywasz na nowo to, co wiedzieli święci, że prawdziwy post nie zmienia umysłu Boga, zmienia twój. Jeśli post nie prowadzi do transformacji, to jest tylko głodem o świętej nazwie. Celem nigdy nie było zmuszenie Boga do słuchania, celem było przygotowanie serca. Prawdziwy post nie mierzy się tym, jak długo możesz obyć się bez jedzenia, ale tym, jak głęboko pozwalasz Bogu dotknąć tego, co wciąż cię kontroluje. Ciało pragnie komfortu, dusza pragnie jasności, ale duch pragnie wspólnoty. Im głębiej wchodzisz, tym więcej warstw odpada, aż pozostaje tylko poddanie. Dlatego Jezus pościł na pustyni, nie po to, by udowodnić siłę, ale by potwierdzić swoją tożsamość. Kiedy szatan go kusił, Jezus nie odpowiedział głodem, ale Pismem Świętym. To jest owoc prawdziwego postu. Wyostrza twoje rozeznanie, przywraca autorytet i dostraja twoje pragnienia do pragnień nieba.
Być może dlatego większość wierzących zatrzymuje się na poziomie pierwszym, ponieważ następne poziomy kosztują nie tylko jedzenie, kosztują komfort, kontrolę i dumę. Zaproszenie do postu to nie zrezygnuj z jedzenia, ale zrezygnuj z bycia własnym Bogiem. Chodzi o pozwolenie duchowi, aby prowadził twój apetyt, twoje myśli i twoje wybory, aż twoja wola ugnie się przed jego wolą. Zatem zanim rozpoczniesz swój kolejny post, zadaj sobie pytanie, czy poszczę, aby coś otrzymać od Boga, czy aby dać Mu więcej z siebie? W końcu post nie dotyczy zasad jedzenia czy formuł, dotyczy relacji. Moc postu nigdy nie tkwiła w głodzie ciała, ale w głodzie serca. Chodzi o pragnienie Boga bardziej niż komfortu, bardziej niż odpowiedzi, bardziej niż samego życia. Kiedy Jezus pościł, nie tylko stawiał opór diabłu, objawił nam, że zależność od Ojca jest silniejsza niż jakakolwiek pokusa. Izajasz pięćdziesiąt osiem przypomina nam, że post wybrany przez Boga to ten, który zrywa kajdany niegodziwości, łamie ucisk i odnawia złamanych. Taki post nie jest występem, to postawa. To wtedy dusza kłania się nisko i szepcze: nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Świat może nazywać to ograniczeniem, ale niebo nazywa to uwolnieniem. Ciało może osłabnąć, ale duch staje się niezachwiany. Post nie jest sposobem na zasłużenie na Bożą łaskę, to sposób, w jaki przypominamy sobie, że już ją posiadamy. A kiedy pościmy od świata, ucztujemy na Jego słowie. Wtedy post przestaje być aktem i staje się miejscem spotkania nieba z ziemią. Jeśli ta wiadomość poruszyła coś w tobie, być może Bóg zaprasza cię, abyś poszedł głębiej, abyś wyszedł poza poziom pierwszy i odkrył rodzaj postu, który przemienia serce. Niech to nie będzie kolejny rytuał czy wyzwanie. Niech to będzie odpowiedź. Poświęć czas nie tylko na zaprzestanie jedzenia, ale na rozpoczęcie słuchania. Poproś Ducha Świętego, aby pokazał ci, co chce, abyś odrzucił i co chce w tobie obudzić. Każdy prawdziwy post jest drzwiami do intymności, więc zrób pierwszy krok. Jeśli ten film do ciebie przemówił, podziel się nim z kimś, kto szuka głębszej relacji z Bogiem. A jeśli chcesz dalej wzrastać w prawdzie Jego słowa, zasubskrybuj Źródło Prawdy i pozostań z nami w kontakcie, podczas gdy będziemy wspólnie zgłębiać tajemnice Pisma Świętego. Dziękuję za oglądanie i niech twój następny post zmieni nie tylko twoje nawyki, ale i twoje serce.